Omówimy teraz dużo bardziej szczegółowo proces topnienia i krzepnięcia. Wiemy, że jeżeli mamy jakieś ciało stałe i chcemy zamienić je w ciecz, to musimy dostarczyć ciepła do tego ciała. A więc dostarczamy mu Q, czyli energii cieplnej, tak? Oczywiście proces odwrotny, czyli krzepnięcie, będzie polegał na tym, że ta ciecz, którą byśmy tutaj mieli, ona musiałaby oddać jakieś ciepło Q, żeby zamienić się w ciało stałe. No i teraz to, co jest bardzo ciekawe w tym procesie, to pomimo tego, że mamy wymianę ciepła, to nie następuje zmiana temperatury. A więc mam nadzieję, że wiecie, ale na przykład lód topi się w temperaturze zero stopni Celsjusza, ale też krzepnie w temperaturze zero stopni Celsjusza. Tak? Czyli to jest proces, który zachodzi w stałej temperaturze, ale cały czas polega na tym, że wymienia się ciepło. No i teraz na co to ciepło jest zużywane? Spójrzmy w takim razie na takie powiększenie struktury lodu i to nam już coś podpowie. A więc mamy strukturę lodu na tym obrazku, który jest przedstawiony po prawej stronie. No i zobaczcie, lód ma pewne powiązania jednych cząstek, które tworzą go, z drugimi. Czyli występuje tutaj oddziaływanie. Pewna energia potencjalna jest y, zgromadzona w tych oddziaływaniach pomiędzy cząsteczkami wody, które tworzą lód. A więc jeżeli my dostarczamy energię do tego lodu, to ona zużywa się na to, żeby te wiązania można było zniszczyć. I żeby ta cząsteczka wody, która tam jest, uzyskała tą swobodę, którą ma w cieczy. A więc energia, którą my dostarczamy do lodu, jest zużywana na to, żeby rozerwać te wiązania, które tworzyły kryształ lodu. No i teraz odwrotnie, jeżeli woda zamieniałaby się w ciało stałe, to ona musi nadmiar energii oddać, żeby te wiązania mogły się utrzymać. Okej, świetnie. I teraz tak, to co jest bardzo istotne, to jest ta informacja, że tutaj no pewnie sobie wyobrażacie, że w zależności od tego, jaki kryształ by się tutaj nam stworzył, to ta ilość energii byłaby inna. No i żeby wam to uświadomić, to ja przygotowałem taki przykład z czekoladą. Ponieważ ten tłuszcz, który buduje czekoladę, on może utworzyć kilka różnych form krystalicznych. Mamy właściwie takich sześć form krystalicznych i uwaga, każda z nich topi się w trochę innej temperaturze. A więc mamy typ pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. One nie są zbyt interesujące dla czekolady, ponieważ najbardziej pożądanym typem jest typ piąty i to jest taka najprzyjemniejsza czekolada.
Yy, Ma tutaj temperaturę topnienia około trzydzieści cztery stopnie Celsjusza, więc przez to, że nasza ręka jest tak daleko tutaj od rdzenia ciała, to prawdopodobnie jeżeli weźmiemy taką czekoladę w rękę, to się nam jeszcze nie stopi, ale jak włożymy ją do buzi, no to wtedy już jest tam trzydzieści sześć i sześć dziesiątych stopnia, no i ta czekolada się elegancko topi i jest bardzo przyjemna w jedzeniu. Zatrzymajmy się, bo mam Ci coś ważnego do przekazania. Jeśli denerwują Cię reklamy i poszukiwanie tematów na oślep, wejdź do aplikacji ZDAY, bez reklam i bez straty czasu. Wszystkie treści w jednym miejscu. Zeskanuj kod Q R lub kliknij w link poniżej i zarejestruj się na ZDAY.